Siemaneczko gałgany i inne waćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany, z tej strony Pupunga przez duże P, a oto i kolejny odcinek z naszej ukochanej serii gazetek LEGO. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie znany nam z drugiego epizodu Gwiezdnych Wojen myśliwiec Obi-Wana. Jest to gazetka, którą znalazłem na półce sklepowej i gdy ją zobaczyłem, uznałem, że taka oto budowla będzie zaszczytem dla mojej kolekcji zestawów z polybagów. Do zawartości tej gazetki należy instrukcja, komikseły, plakat gry Star Wars Skywalker Saga, której premiera przedłużyła się już piętnaście razy i tak dalej. Powiem wam, że wyszła z tego popierdółka, ale potrafi zadowolić człowieka. Jeśli odcinek się wam spodobał, to zachęcam do zakupienia owej gazetki. Mam nadzieję, że oczywiście się wam spodobał. Trzymajcie się i cześć. A jak to mawia Pupunga? Już się zioło wypaliło, więc lecimy na Kamino.